Cześć, jestem Piotr Turkowski, jestem chirurgiem plastycznym. Chirurgią zajmuję się od e, kilku lat. E, chciałem opowiedzieć chwilę o zabiegu modelowania pośladków własną tkanką tłuszczową. E, służy do modelowania, do zmiany kształtu, jak również do powiększania i zwiększenia objętości e, pośladków. Zabieg polega na tym, że wykonuje się go w znieczuleniu ogólnym, sedacji, bardzo rzadko w znieczuleniu miejscowym. Odsysa się, dan-, odsysa się daną okolicę ciała. Wykorzystujemy w swojej klinice najczęściej metodę Vaser Lipo, która dokładnie modeluje tkanki, napina skórę, a przy okazji ma świetne właściwości, jeżeli chodzi o przeszczep komórek tłuszczowych, które zawierają duże ilości też komórek macierzystych. Taki tłuszcz wykorzystywany przy liposukcji świetnie nadaje się do powiększenia pośladków. Zabieg B B L polega na tym, że też modelujemy okolice, które są wokół pośladków, tak aby pośladki stanowiły spójną całość. Najczęściej są to uda, biodra, talia czy brzuch, czy dolna część lub górna część pleców. I taki zabieg zwykle trwa od dwóch do trzech godzin. Tego samego dnia pacjent zostaje na obserwacji, wychodzi dopiero następnego dnia. Następnie wymagane są zabiegi fizjoterapeutyczne przez cały okres rekonwalescencji, które trwa około dwóch miesięcy. Tłuszcz częściowo może się wchłonąć, ale jeżeli zostanie z nami kilka miesięcy, zostaje już z nami do końca życia.